Koci ogon, większy, mniejszy, nieważne, każdy żyje własnym życiem. Dziś na tapecie właśnie ogony, popatrzcie. Teraz futrzak, który nie ma pojęcia, jak działa ogon. Popatrzcie na to, co robi i jak się dziwi. Ale jak to, to tak można nim ruszać? Wow! Będę tak siedział i się dziwił. <laughs> Czyż nie jest słodki? No oczywiście, że jest. Ale to nie koniec, lecimy dalej. Jednak teraz wstajemy z kanapy, no i sobie poharcujemy. W końcu ogon to prawdziwa zagadka dla niektórych sierściuchów. Jak to, gdzie to jest? Gdzie się schował? Boję się, myśli zapewne ten kociak. To jeszcze jeden, w tym przypadku dziwię się, że nie zakręciło mu się mocno w głowie. To na koniec wisienka na torcie. Czyj jest ten ogon? Zastanawia się ten futrzak w lekko za małym pudełku.
He doesn't know whose tail it is. Let the tail go.
Koty, jakich nie kochać? Mam tego więcej. Te najlepsze momenty zobaczycie oczywiście tylko w heheszkach.